Była mura Kel. Mogę Was podwieźć do miasta. Nie chcemy się narzucać. Skądże? Pamiętasz Lisette? Poznałeś mi ją na stypie. Witaj. Twój ślub z Aleksem bardzo nas zaskoczył. Jesteś śliczny. Dzięki. Musiał się ożenić z kimś wyjątkowym. Wiesz, że kiedyś chodził z moją siostrą? Słyszałem. Co prawda, nie byli formalnie zaręczeni. Nie myśl, że przez to nie będę cię lubić. Trudno cię winić, że im nie wyszło. Jasne. Jutro urządzamy przyjęcie. Przyjdziecie? Muszę spytać Alejandra. Nie jesteś niewolnicą. Przyjdź sama. Tak, chodźmy. Jeśli tylko nam się uda. Super. Jedziemy? Podwiozę ich. Nie chcemy przeszkadzać. A to? Skądże zapraszam? Trzymajcie się. Tak, zajmijcie się tym. Proszę. Rozmawiałem z sędzią Mira Flores. Powiedziałem, że w mojej metryce ślubu jest błąd. Chcę, by zmieniono wspólnotę na rozdzielność majątkową. Maria Jose o tym wie? Tak, zgodziła się. Nie wierzysz jej, ale znam ją lepiej. Jest ofiarą morderczych intryg Bruna. Nie chcę się z tobą kłócić Masz prawo robić i myśleć, co zechcesz Tylko nie popełnij błędu i nie skrzywdź matki Wiesz, że kocha cię jak własnego syna Jeśli oskarżasz Bruna bezpodstawnie Maria Jose wyznała mi prawdę Na pewno? Masz mnie za kretyna? Nie, ale czarująca młoda kobieta, przedstawiająca się jako ofiara kogoś, kogo nienawidzisz, może cię łatwo zaślepić. Przecież nienawidzisz Bruna z wzajemnością. Alvaro przeprowadził dochodzenie w miejscu wypadku. Jest tam wiele wiosek, ale nikt nie słyszał o wieśniaku, który spłonął w aucie, ani o jego żonie. Lunch gotowy. Dziękuję. Zostaniesz? Zawsze mile jeść w towarzystwie. Boję się ruchomych schodów. Przestań, tato, nie ma czego. Spokojnie. Zapraszam was na przekąskę. Nie chcemy pani przeszkadzać. Tylko na chwilę. Zjemy lunch u pana Lombardo. Pana? Przecież to pański dzień. Ale z wyższej sfery. Gdzie jest sklep z butami? Tu sprzedają firmowe obuwie. Pewnie bardzo drogie. Tylko po Sprezentuję Prezentuje ci, które zechcesz. Naprawdę? Nie odmawiaj, chodźmy. Przecież pani nas nie zna. To dla mnie przyjemność. Jakie śliczne. Dobrze, że udało nam się wycofać z tej umowy, choć zapłaciliśmy karę. Powinieneś powiadomić mnie wcześniej, wtedy sprawdzilibyśmy, co to za działka. Ciebie? Jesteś nikim. Nie bądź niemiły. Przypominam, że Fernando jest geologiem. Zna się na glebach i rachunkach. Nie możemy budować na niewłaściwym podłożu. Litości. Za łapówkę można wznieść nawet drapacz chmur na bagnie. Mój ojciec powiadał, bez etyki nie ma fundamentu podbudowy. Nie wspominaj o nim. Mam dość tej dyskusji. Jeśli popełniłeś błąd, przyznaj się. Może to on pomylił się w badaniach. Dlaczego to ja zawsze muszę być głupkiem? Przed podjęciem decyzji. Dzień dobry, przepraszam, że nie przyszliśmy na lunch, ale panna Lizette nas zatrzymała. Wracacie z zakupów? Tak. Lizet była bardzo miła. Nawet zaprosiła nas na Pawachules. Siadajcie. Chcecie kawy? Poproszę piwo. Miasto bardzo się zmieniło. Byłem tu wiele lat temu. Powiedziałaś Alejandrowi o imprezie? Nie. Jakiej? Lisette zaprosiła nas na jutro. Nie mam ochoty iść. Dlaczego? To pierwsze zaproszenie. Jeśli nie skorzystamy, wezmą nas za obrótków. Twoja siostra ma rację. Musicie rozpocząć życie towarzystwa. Alejandro chętnie pochwali się tobą przed znajomymi. Zawsze chodził z pięknościami. Jak śmiesz tak mówić? Czyżby Alejandro nie prowadzał się z najpiękniejszymi kobietami w Meridzie? Proszę, przestań. Daj mu spokój, mamo. To tylko świadczy o moim dobrym guście. Prawda, Bruno? Czy Maria Jose nie jest najcudowniejszą osobą, jaką spotkałeś? Kochanie, jeśli tylko zechcesz, pójdziemy na imprezę. Wiesz, że pragnę Cię uszczęśliwić. Nie powinnaś siedzieć w domu całymi dniami. Dobrze, super. Niestety zostawiłyśmy wyjściowe sukienki w zaki. Prawda? O to się nie martwcie. Dlaczego gadasz bzdury? Zostawiłyśmy wyjściowe sukienki w zaki Jakie? Musiałam coś powiedzieć Ale nie kłamać Alejandro i Wiktoria wiedzą, że nie mamy pieniędzy Mamy iść na imprezę w łachmanach? Bruno mówił, że zawsze widywał Alejandra z elegantkami Dlatego nie chciałam iść Ale się zgodziłaś Żeby kłócili się z mojego powodu Przestańcie, dziewczęta. Ona jest głupia i zakompleksiona. Masz męża milionera i nawet nie chcesz go poprosić, żeby kupił ci ciuchy? Nie rób mu obciachu. Alejandro nie jest moim mężem. Nie? Nie wyszłaś za mąż za Alejandra Lombardo? Nie mieszkasz w jego domu? Nie traktuje cię jak żonę? Ona ma rację. Przecież macie akt ślubu. Fałszywy. Nie podpisał się pod nim i nie wybrał mnie na żonę. Jest szczęśliwy i kocha cię. Niczego nie rozumiecie. Kompletnie. Zabiorę ich z jutrzejszej imprezy. Wynająć samolot? Nie. Alejandro to sprawdzi. Pojedziemy autem. Weźmiemy paszporty, a potem wizy od twojego kumpla w Tikłanie. A co ze mną? Dojedziesz do nas do Stanów. Na razie zostaniesz, by obserwować Alejandra. Nie zostawi mnie pan? Skąd? Zaufałem panu i nadal będę pańską prawą ręką. Nie wkurzaj mnie. Powiedziałem, że pojedziesz z nami. Cześć śliczna. Nie nazywaj mnie tak. Zostaw te komplementy dla eleganckich przyjaciółek. Co się stało? Nie będę zabawką. Nie nabijaj się ze mnie i nie kłam przy wszystkich. Przecież żyjemy w kłamstwie. Ale nie powinieneś tego mówić. Czego? Nazywać mnie piękną i bajerować, że chcesz mnie uszczęśliwić. Gdybym ożenił się z własnej woli i tak wybrałbym ciebie, bo pod wieloma względami jesteś najlepsza. Nieprawda? Mówiłem już i powtórzę, że bardzo mi się podobasz. Boję się, czego? Wszystkiego. Nie pozwolę, byście wykorzystywali mnie z Brunem we wzajemnych rozgrywkach. Czy po to ci jestem potrzebna? Chcę tylko, żebyś poszła ze mną na kolację. Mauro, Araceli! Co słychać? Super. Cud, że zadzwoniłeś. Cóż, pamiętasz, co mi powiedziałaś? Tak, ale nie słuchałeś. Maria Jose chce się rozwieść. Serio? Dlaczego? Pokłóciła się z Alejandrem i ma go dość. Praktycznie ją więzi. Ochrona pilnuje, by nie wyszła. Nie żartuj. Okropność. Jest aż tak zakochany? Poproszę lemoniadę. Chcę, żeby wszyscy tak myśleli. Idziesz na jutrzejszą imprezę? Odbędzie się w domu w Villalobosu. Twoja siostra zaprosiła Marię José z Alejandrem. Zagadaj go, a ona w tym czasie się uloży.